Cześć, witam Was bardzo serdecznie z miejsca, gdzie będzie basen, gdzie zawsze co roku jest basen. No na razie mamy tutaj jeden wielki bałagan, w związku z tym będzie trzeba to wszystko posprzątać. No i zaraz przyniosę jeszcze do kompletu basen, czyli pudełko i wszystko. I w tym filmie pokażę Wam, jak spakować basen na zimę, bo to też może niektórych interesować. Więc zostańcie na filmie i obejrzyjcie film, bo znowu rozkładamy basen, dzieci będą szczęśliwe. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na tym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. To tylko jeden klik. Właśnie korzystam z chwili, kiedy nie ma słońca, bo inaczej bardzo bym się krzywił w blasku promieni słonecznych. Jak widzicie, jest tutaj całkiem niezły bałagan. To trzeba usunąć, to trzeba usunąć, to trzeba usunąć, to trzeba usunąć, to trzeba rozgrabić, to trzeba wyczyścić, a to trzeba powyrywać. To była skrócona wersja tego, co będę robił. Zaraz przyniosę tutaj basen w dwóch pudełkach. Pokażę wam, jak spakowałem go na zimę, bo może wielu to interesować, jak przechowywać basen. A ja się teraz biorę za posprzątanie sio, sio, wszystkich tych rzeczy tutaj. A te mrówki będzie trzeba stąd wyeksmitować.
Jeju, ile tych mrówek!
Widzicie różnicę? Jest już ładniej, ale teraz jest jeszcze kwestia taka, tu jest kupę drobnych kamyków, znalazłem jakiś kapsel, jakąś kość i tak dalej, w związku z tym trzeba to wszystko teraz usunąć, czyli można poczekać na deszcz, a jak nie ma deszczu, to po prostu trzeba spryskać to szlaufem, prysznicem i w tym momencie te kamyki wyjdą na wierzch i będzie można je wydłubać, a do tego zatrudnię wysoko wykwalifikowaną ekipę specjalistów, czyli Amelkę i Oliwkę. Dodatkowym elementem istotnym przy takim spryskiwaniu jest wyrównanie podłoża, bo nam się ono wyrówna, ubije się tam, gdzie ma się ubić i będzie można jeszcze raz przegrabić i przeciągnąć tak, żeby już było naprawdę idealnie i cacy.
Wstępnie przygotowałem, wyrównałem, wypoziomowałem. Jeżeli będzie niedokładność jednego centymetra, to już nie robi tutaj żadnej różnicy, ale trzeba to troszeczkę przygotować. Gorzej jakby było taki basen się przewróci, rozwali albo coś, bo widziałem spadki kilkucentymetrowe, kilkunastocentymetrowe. W związku z tym tego kompletnie nie polecam. Chwila odpoczynku, obiadek, biorę się dalej za przygotowanie basenu dla dzieci. Przytachałem pudełka. Mam wszystko w dwóch pudłach. Jedno pudło oryginalne i tu są schowane wszystkie plastikowe rzeczy, rury, węże, dodam jeszcze pompka i tak dalej. Powinno być wszystko tu. A tutaj wszystkie gumowe rzeczy, czyli sam basen plus jeszcze koło, plus jeszcze jakaś poduszka i tak dalej. I ciekaw jestem, czego nie znajdę. A jeszcze tu jest chemia do basenu. No i jak idę, idę o zakład, że na pewno gdzieś coś jest, czego co nie wiem gdzie jest i gdzie będzie. Zobaczymy przy okazji, co z chemii zostało, a co będzie trzeba z chemii dokupić w tym roku i co nam oferują producenci. Kółko,
O, wszyscy znaczy.
tabletki tlenowe, końcówka, będzie pewnie trzeba dokupić resztę. Poduszka, o właśnie, i pokrywa na basen. Także tu mamy wszystko. To pudełko na razie nie jest potrzebne. Musimy wziąć się za rozkładanie basenu i na temat tego, jak rozłożyć basen, był już film, w związku z tym kliknijcie kartę gdzieś tutaj na górze. Jak już obejrzeliście tamten film związany z tym, jak, jak, jak składać basen, to teraz już bardziej praktyczne uwagi. Czyli żeby rozłożyć basen w nowym roku, trzeba go schować w poprzednim roku. Wyczyścić, wypucować podkładki na piwo.
Lub inne napoje. Ale to nie jest ciekawostka, z którą wam się chcę podzielić. Głównym problemem są te rury, ponieważ one są za-, za-, zazieleniałe. I zanim to wpuszczę do basenu, zatkam na razie basen korkami, to wrzucę antyglon do wiadra i utopię to wszystko, a jeszcze dodatkowo będę przepompowywał pompką co jakiś czas, żeby z tą dość dużą ilością antyglonu, e, przepuścić to przez rury i żeby to, naj-, mam nadzieję, że zejdzie. To jest taki eksperyment.
Ale długie.
Pompka jest na samym dnie, czyli wstępnie na razie mam wszystko i składamy basen, a na temat tego, czy mi się udało to odglonić, czy nie i jak to zrobiłem, to nakręcę zupełnie oddzielny odcinek. No i jeszcze oczywiście zakurzone podkładki pod basen, które też będzie trzeba jakoś przemieść, przeczyścić, żeby je użyć. Zobaczymy, czy będą jakieś odpady, czy nie. Czy to wszystko uda mi się zreaktywować i nic nie będę musiał wydać pieniędzy na nowe. Się człowiek uwali cały od tych zakurzonych rzeczy.
Ktoś się pytał na filmie, jakie mamy zabezpieczenia. Na jednym, pod jednym z filmów, które na temat basenu nakręciliśmy. I tak wyglądają końcówki naszych nóżek i na tym się to dopiero wszystko opiera. I teraz trzeba najpierw powkładać to, resztę wkładamy do góry. Składanie rurek górnej obręczy zajęło mi ciut ponad piętnaście minut. Trochę więcej. Basen rozłożony, teraz lejemy centymetr, półtora wody i będziemy potem rozciągać dno, żeby było idealnie równo. A potem kiedy będzie się kilka godzin lała woda do basenu. Zobaczymy, czy dzisiaj naleje się do północy, zanim pójdę spać i będzie cacy.
Dobra, odkręcaj.
Goła mela. Godzina dziewiętnasta pięć.
Łe, co jest z tą wodą?
Zimna jest. Ponieważ będę czyścił jeszcze węże, to na razie zakładam zatyczki do basenu. Muszę wyłączyć kamerkę i to dopchnąć, żeby było na, na razie cacy.
Oj, mogę ja pytać?
Trzeba będzie jeszcze chyba trochę wody nalać.
Jeszcze?
Naciągamy od dołu, żeby pociągnąć. Idziemy sobie w kółeczko. Jak się za mocno pociągnie na raz, to wtedy jest kaszana. Tam śmieć już jakiś pływa, widzę.
Gdzie? A, ja, ja już też.
A
O. Dobrze. O, dopchniemy to. Myślę, że już woda nie wyleci. Nawet nie trzeba było poprawiać. Tyle co weszło, to wystarczy.
I zaraz dolejemy trochę więcej wody. Trochę zabawy z tym jest.
<laughs> Zabawa.
Noga do tyłu. Dalej.
Już teraz?
Tak, tu. Noga do tyłu. W temacie poprawiania nóg to nie jest tak od razu hop siup, bo potem jak już się napełni wodą, to te nogi trzeba jeszcze dalej poprawić. Wtedy jakoś dziwnie okazuje się, wtedy się okazuje w dziwny sposób, że one stoją krzywo. Dobra, trzeba dolać wody. Będziemy się bawić dalej.
Zatrzymam?
Fuh. Woda się nalewa do basenu, będę kończył i na koniec zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapkę w górę. To tylko jeden klik i piszcie komentarze, dajcie te wszystkie łapki, bo to wspomaga algorytm i promuje kanał. Pomożecie mi w ten sposób i mam nadzieję, że ja też wielu osobom już pomogłem do tej pory w sprawach związanych z basenem. I nie tylko z basenem, ze ślimakami też. Na sam koniec polecam Wam inne filmy na temat basenu. To jest jeden, to jest drugi, to jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej!